No i już mamy wszystkie informacje niezbędne do zakończenia imprezy. I rozpoczynamy dekorację od grupy dziewcząt. Rozpoczynamy od trzeciego miejsca i o wręczenie tejże nagrody poproszę pana Janusza Krysiaka, członka zarządu Mazowieckiego Związku Podnoszenia Ciężarów, i pana Ryszarda Soćko, wiceprezesa WLKS Siedlce i Ganie Nowe. Trzecie miejsce punktacji Stinglera wywalczyła Agata Rok, WLKS Siedlce i Ganie Nowe. Swój wynik uzyskała 229,5 punktu. Zapraszam na podium. Nagrodę wręcza pan Ryszard Soćko. Drugie miejsce, o wręczenie nagrody za drugie miejsce poproszę panią Grażynę Pietrak, przewodniczącą Rady Gminy Skórzec, i pana Bogusława Maliszewskiego, kierownika wyszkolenia Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów. A drugie miejsce wywalczyła Izabela Wróblewska, Polska, 233,4 punktu. I nagrodę za pierwsze miejsce wręczą pan Marek Czapski, wiceprezes Komitetu Organizacyjnego, i pan Wiesław Księżopolski, jeden ze sponsorów turnieju, a puchar redakcji Tygodnika Siedleckiego dla najlepszej zawodniczki wręczą pan Szczepan Waszczuk, sekretarz zarządu WLKS Siedlce, i pan Andrzej Łuka, członek zarządu WLKS Siedlce.
Powtarzam, pan Marek Czapski, pan Wiesław Księżopolski, pan Szczepan Waszczuk i pan Andrzej Łuka. A najlepszą zawodniczką 19. Międzynarodowego Turnieju imienia Eugeniusza Bryzka jest Rebeka Kocha, Łotwa, która za swój rezultat uzyskała 236,4 punktu. I jeszcze raz przypominam, najlepsza w turnieju Rebeka Kocha, Łotwa, 236,4 punktu, druga Izabela Wróblewska 233,4, czyli niespełna 3 kg różnicy i na miejscu trzecim Agata Rok, WLK Śledce i Ganie Nowe 229,5 punktu. I teraz czas na juniorów. Za miejsce trzecie nagrody wręczą pani Józefa Rychlik, wicestarosta siedlecki i pan Wojciech Zgorzałek, dyrektor gimnazjum w Skórcu. Bardzo proszę. A trzecie miejsce w punktacji Sinclaira zdobył Mateusz Szatkowski, Polska, 345,3 punktu. Bardzo proszę, pani Józefa Rychlik, wicestarosta siedlecki, pan Wojciech Zgorzałek, dyrektor gimnazjum w Skórcu. Mateusz Szatkowski, Polska, LKS Polwica Wierzbno, 345,3 punktu. Walka była bardzo wyrównana. Nagrodę za drugie miejsce wręczą pan Stanisław Kaliński, wójt gminy Skórzec i pan Tadeusz Remiszewski, przewodniczący Komitetu Organizacyjnego. Walka była bardzo wyrównana, bo zadecydowało zaledwie 0,6 punktu, czyli różnica, no nie, trudno to powiedzieć, poniżej 1 kg w dwuboju. Drugie miejsce wywalczył Radwialis Pakunas, Litwa, 345,9 punktu. Bardzo proszę. Radwialis Pakunas, Litwa, 345,9 punktu.
Dziękuję bardzo. I nagrodę za pierwsze miejsce wręczy prezes Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów pan Szymon Kołecki i starosta siedlecki pan Zygmunt Wielogórski, a Puchar Tygodnika Siedleckiego pan Szczepan Waszczuk i pan Andrzej Łuka, członkowie zarządu WLK Siedlce. I najlepszym zawodnikiem 19. Międzynarodowego Turnieju imienia Eugeniusza Bryzka jest Mieczysław Dereń, Polska, 347,4 punktu. Jeszcze raz przypominam, najlepszy to Mieczysław Dereń, 347,4. Drugi Dwalis Bakunas, Litwa, 345,9 punktu i miejsce trzecie Mateusz Szatkowski, 345,3 punktu. I jeszcze zapraszam do pamiątkowego zdjęcia, gdyż całą transmisję można było w internecie oglądać na całym świecie dzięki pracy pana Leszka Kołeckiego, który ją realizował. I jeszcze raz się potwierdziło, że w ciężarach na ogół wygrywa się podrzutem. Ostatnie podejście w podrzucie zadecydowało o kolejności drugiego i trzeciego miejsca. Gratuluję bardzo serdecznie kolegom. Dziękuję wszystkich uczestników turnieju. Zapraszamy na kolację za około 10 minut.